14 października jest Dniem Edukacji Narodowej, inaczej zwanym Dniem Nauczyciela. Nauczyciele są bardzo ważni w naszym życiu, ponieważ dzięki nim możemy rozwijać nasze pasje, edukować się. Z tego powodu chciałbym w imieniu wszystkich uczniów złożyć im najszczersze życzenia. Wszystkiego najlepszego.
Pomimo wielu naszych wad doceniamy Wasz trud i cierpliwość i życzymy wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękujemy za wszystkie rady, słowa krytyki, instrukcje, pochwały. Dzięki Wam możemy być dumni z wszystkich naszych osiągnięć.
Raz jeszcze wielkie wyrazy wdzięczności i życzymy wszystkiego najlepszego.
Drodzy nauczyciele, z okazji Waszego święta życzymy Wam przede wszystkim pogody ducha, sukcesów, szczęścia, wytrwałości oraz uśmiechu każdego dnia.
Życzymy wszystkim nauczycielom dużo cierpliwości do naszych wybryków, satysfakcji z wykonywanej pracy i stawiania samych dobrych ocen.
Chciałbym życzyć wszystkim nauczycielom dużo zdrowia w tym szczególnie ciężkim dla nas wszystkich okresie oraz podziękować za cierpliwość oraz wytrwałość.
Drodzy nauczyciele, dziś jest Dzień Edukacji Narodowej, dlatego życzymy Wam dużo zdrowia, wytrwałości, optymizmu na lepsze jutro. Wszystkiego najlepszego.
Drodzy nauczyciele, w tym szczególnym dniu bardzo doceniamy Waszą ciężką pracę, wysiłek i trud, jaki wkładacie w tą pracę. Bardzo doceniamy to wszystko i bardzo dziękujemy.